Siemaneczko, witam wszystkich w takim podsumowującym materiale na temat nowych zmian, które zostały wprowadzone wczoraj i które potencjalnie mogą wejść do Diablo 2 Resurrected live, na żywo 6 października, kiedy to właśnie sezon wychodzi. Także zapraszam do oglądania, jeżeli film Ci się spodoba, to upewnij się, że mnie subskrybujesz, to zawsze pomagam się dalej rozwijać i będę bardzo, bardzo wdzięczny. I oczywiście zapraszam do komentarza oraz na live na Twitch TV Nadin Wins, gdzie prawdopodobnie w tym momencie streamuję. Także jedziemy z tematem. Wczoraj na streamie cały czas przez te 6-7 godzin testowaliśmy te talizmany. Nowe talizmany, nowy endgame, który tutaj zaproponował Blizzard. I wszystkie postaci, które dostaliśmy właśnie na tym PTR-ze, zostały przetestowane, czyli Hammerdin, Frenzy Barbarian, Holy Fire Paladin, o którym zaraz sobie pogadamy, Fire Sorc i tak dalej, Poison Necro, całą listę dostaliśmy tutaj gotowców, powiedzmy gotowców, bo wiele z tych buildów było dosyć niedopracowanych i nie były to jakieś nie wiadomo jakie endgame'owe buildy, ale w każdym razie wydaje mi się, że po tym jednym dniu można co nieco powiedzieć. I teraz tak, testowaliśmy te talizmany. One, jakby ktoś nie wiedział, działają w taki sposób, że wywołują na przeciwniku debuff. Znaczy, może nie debuff. Po prostu nosząc te talizmany, wszyscy przeciwnicy na ekranie, których widzimy, tutaj jest, wydaje mi się, totalnie nielimitowany zasięg. Ich odporność na dany żywioł, albo magię, albo fizyczne obrażenia zostaje obniżona do 95%, jeżeli miał wyżej oczywiście. Jeżeli potwór miał, powiedzmy, odporność 140% na ogień, czyli był niewrażliwy, bo jeżeli potwór ma odporność ponad 100%, no to już jest niewrażliwy, albo 100% na ten dany żywioł, to ten talizman zniża potworowi odporność do 95%. Co to znaczy? No to znaczy to, że oczywiście potwór już nie jest dalej niewrażliwy. Więc w tym momencie mamy talizmany na każdy żywioł istniejący w tej grze oraz na obrażenia fizyczne, więc nie ma czegoś takiego jak niewrażliwości. Każda postać może nosić jeden z tych talizmanów i zdjąć całkowicie niewrażliwość potwora na dane drzewko. Grając na przykład czystą czarodziejką pod Blizzard, najpopularniejszym buildem w Diablo 2, po prostu możemy sobie założyć talizman, który totalnie niweluje niewrażliwości przeciwników na zimno i jedziemy. I możemy farmić każdą lokację w tej grze. I to działa na każdy build, na każdą postać. Tak to teraz będzie wyglądało. Oczywiście te talizmany niosą za sobą jeszcze minus, bo Dostajemy kary za noszenie talizmanu, tak na przykład w przypadku czarodziejki pod zimno, jeżeli nosimy talizman tutaj pod zimno, ten unikatowy, no to dostajemy minus 75% odporności na zimno. Jeżeli nosimy pod fire, pod ogień, minus 75 odporności na ogień i tak dalej, i tak dalej. W przypadku magii, czyli tutaj taki talizman, który by chciał nosić na pewno Hammerdin, który niweluje niewrażliwość tutaj potworów na magię, czyli na przykład druga fala, bala albo tomby. Otrzymujemy karę minus 50% na magię, a jeżeli gramy na przykład barbarzyńcą fizycznym, albo łazonką fizyczną, albo zelotem i tak dalej, no to możemy chcieć nosić taki talizman, który zniszczy całkowicie odporność, niewrażliwość wrogów na obrażenia fizyczne, ale karę, jaką otrzymujemy, to jest 25% zwiększonych obrażeń fizycznych na naszej postaci, czyli kolosalna liczba. No i dobra, także to jest taki recap, gdyby ktoś nie wiedział. No i 6 października wychodzi sezon w Polsce, nie wiemy o jakiej godzinie. Po testach widać było na pewno, że gra staje się trochę łatwiejsza. Na pewno jeżeli chodzi o farmę, będzie dużo bardziej otwarta dla nowych graczy, będzie dużo prostsza, bo nie będziemy musieli borykać się z niewrażliwościami. No i łatwiejsza o tyle, że raczej myślę, że nie będziemy musieli iść w hybrydy. Bo po co iść w hybrydę, skoro możemy skoncentrować się na jednym drzewku i jedno drzewko zmaksymalizować, na nim zmaksymalizować damage i po prostu głosić prawdę takim właśnie drzewkiem. Więc to jest moje zdanie. Tak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o obawy, czy gra będzie za prosta. Tak, niektóre buildy będą dosyć, na razie wyglądają dosyć OP. I dobrym przykładem tego buildu jest na przykład taka czarodziejka, taka właśnie czarodziejka pod Blizzard. Zwykły Blizzard Sorc i to taki jeszcze niedoskonały, z niefajnymi resami. Totalnie, totalnie sieje spustoszenie na lokacjach, gdzie wcześniej no ciężko miała, jeżeli chodzi o farmę przez niewrażliwości na zimno. Mamy tutaj The Fathom, Nightwing Whale, bez w ogóle facetów, bez widoków tęczy i tak dalej. Trzyczęściowy Tal Rasha set, jakiś Spirit, jakiś Silk Wave'y i tak dalej. I ona w tym momencie nie ma żadnego problemu z magami. Na przykład ona może totalnie, totalnie wszystko robić, co chce. Magowie, nosząc amulet, magowie mają zdjętą niewrażliwość na zimno. Już zaprezentuję, jak to działa. Jeżeli nie miałbym tego talizmanu, cyk, gram sobie normalnie. Mag ma, zostawimy maga solo, tak żebyście zobaczyli, w jaki sposób działa ten w ogóle talizman. Stajemy sobie maga solo. Proszę bardzo. Mamy maga. Niewrażliwość na zimno, niewrażliwość na zimno. Zakładam talizman. Cyk.
I w tym momencie zostało to zdjęte. Gdziekolwiek stoję, czy daleko, czy niedaleko, czy go uderzyłem, czy go nie uderzyłem, to nie ma znaczenia. Dla mnie już ci magowie nie będą mieli niewrażliwości na zimno i mogę ich skasować totalnie. Dlaczego czarodziejka akurat jest taka OP, Blizzard pod zimno? Ano dlatego, że ma Cold Master jeszcze, mistrzostwo w władaniu zimnem. Jako jedyne z drzewek obniża dodatkowo jeszcze odporność na zimno. Więc to sprawi, że no, potwory będą praktycznie padać jak patyczki i to nawet na budżetowej czarodziejce. Jedyne, czym się musimy przejmować, no to odporności. A talizmany działają w taki sposób, zdjęcie odporności talizmanów działa w taki sposób, że najpierw talizman zdejmuje potworowi niewrażliwość, to znaczy zrównuje jego odporność na dany żywioł do 95%, a potem działają inne modyfikatory zdjęcia odporności związane z na przykład mistrzostwem, albo na przykład z przedmiotami, takie jak Crescent Moon, który obniża odporność na błyskawice, takie jak na przykład Griffon's Eye i tak dalej, i tak dalej. Więc mając takie Cold Mastery, mistrzostwo zimne, nad władania zimnem, no to po prostu przeciwnicy padają totalnie. Także Blizzard Czarodziejka jest mocna bardzo, jeżeli chodzi o powrót Holy Fire Paladyna, jak najbardziej. W tym momencie niestety Holy Fire Paladin, no moim zdaniem jest troszeczkę zepsuty. A nie wiem, czy tak to powinno wyglądać. Z drugiej strony runy, żeby stworzyć takiego paladyna pod święty ogień, są bardzo, ale to bardzo wymagające. Jest tam bardzo dużo high run, Lo, Sury, Chamy i tak dalej, ale to, co robi, to jest hit. Święty ogień w tym momencie jest bardzo, ale to bardzo potężny. Taki paladyn potrzebuje przede wszystkim dwóch smoków, dwa słowa runiczne Dragon oraz jedno słowo runiczne Hand of Justice. I po prostu może siać zniszczenie. Do tego jeszcze może mu dać nowe słowo runiczne Flickering Flame, czyli hełm, który tam zwiększa obrażenia od ognia i GG. Także wszystko pada jak muchy na piekle. Na pewno na P1 nie zdążą potwory podejść, ponieważ taki Holy Fire Paladin nie mierzy się z niewrażliwościami na ogień, może iść przed siebie. Także jeżeli chodzi o ten patch, buildy niektóre staną się w tym momencie staną się troszeczkę, troszeczkę zepsute. Mega OP. Jestem ciekawy, czy to przejdzie dalej. Hammerdin staje się potężniejszy jeszcze, ponieważ Hammerdin sobie zakłada taki właśnie talizman, Magic Resist. <laughs> Otrzymujemy śmieszną karę odjęcia odporności na magię o 50%, a nie musimy się borykać już na przykład z drugą falą Bala, która strasznie była strasznie problematyczna. Gdzie Holy Fire został, gdzie Holy Bolt, święty pocisk został znerfiony i musieliśmy polegać tylko i wyłącznie na naszym najemniku, który pomagałby nam w zabijaniu drugiej fali. Teraz nie ma to żadnego znaczenia.
Testowaliśmy też, jak to działa w party, bo wpadliśmy na pomysł, że na przykład jedna postać w całej drużynie mogłaby nosić wszystkie 6 talizmanów, brać na siebie oczywiście te wszystkie kary, czyli bardzo niskie odporności na wszystko, dramat totalny, ale na przykład inne pozostały team, 7 osób pozostałych, mogłoby nie nosić takich talizmanów i być całkiem, całkiem defensywnie przysposobionym, nie? Więc zrobiliśmy to, ale niestety nie działa to w taki sposób. Niestety aura działa, aura, nie jest to aura, aura to jest źle powiedziane, po prostu mechanika działa w taki sposób, że dany bonus działa tylko na gracza, który to nosi. Czyli ja, powiedzmy, że są dwie czarodziejki pod zimno. Ja i mój kumpel. Ja noszę ten talizman i mogę bić tego maga. Dla mnie nie ma on niewrażliwości. Dla mnie ma zdjęte do 95% cold res. Ale mój ziomek nie ma tego. I dla niego on widzi tego maga z napiskiem niewrażliwość na zimno. Więc w taki sposób to działa. Więc nie można zrobić jednego debuffera w party. Nie można zrobić jednego na przykład paladyna, który będzie nosił wszystkie te talizmany i dodatkowo jeszcze aurę przekonania. Właśnie takiego wczoraj zrobiłem, ale niestety nie udało się, także zapomnijcie o tym. Aż fajny byłby to pomysł, no ale dosyć, to byłoby bardzo, bardzo potężne. Niestety tak to nie działa. To jest osobisty bonus jakby i każdy z nas musi go nosić. Każdy z nas musi go nosić. Pytanie o Trapsinkę, bo jak wiemy, Trapsinka zawsze miała ten problem, że jej pułapki, taka była mechanika, oczywiście taka jest dalej mechanika, że jej pułapki, tak samo nekromanta, który posiada szkielety, kiedy szkielet bądź pułapka asasynki zabija cokolwiek, my nie otrzymujemy bonusów na przykład z tytułu zabójstwo, mana za zabójstwo, mana per kill, no nie? Bo to nie my zabijamy, tylko nasz trap albo nasz szkielet. Tak samo jeżeli mieliśmy na przykład oko gryfona, który zwiększa obrażenia od błyskawic i zmniejsza obrażenia od błyskawic na przeciwniku, zwiększa obrażenia od błyskawic nam oczywiście i zmniejsza na przeciwniku, to nie działa to na pułapki, bo pułapki to nie jesteśmy my. A pułapki to nie jesteśmy my. Nasza postać, nasza postać, pułapki to pułapki. Tak samo nekromanta to nekromanta, szkielety to szkielety. Więc tak to działa i to może być dosyć mylne. Wydaje mi się, że totalnie ta mechanika nie ma w tym momencie zastosowania. Że jeżeli nosząc jakiś talizman w momencie, na przykład w przypadku Trapsinki, będziemy chcieli nosić na przykład ten talizman, który zniweluje niewrażliwości na błyskawice, to Wydaje mi się, że jeżeli nosząc ten talizman już wszystkie potwory mają ściągnięte te immuny, no to też trapy powinny działać. Aczkolwiek niestety nie mogliśmy tego przetestować na PTR-ze, bo na PTR-ze nie ma asasynki. Nie ma jeszcze asasynki, także jeżeli czegoś się dowiem, na pewno dam znać. Więc to jest takie tylko logiczne rozumowanie. Wydaje mi się, że nie ma co się sugerować tą mechaniką, że sprawiedliwym byłoby, żeby to działało również na szkieletach. Jeżeli chcemy użyć na przykład na szkieletach zdjęcie physical immunów, tak samo jak u trapsinki właśnie to. Jedną taką zagwozdką, na którą trzeba się zastanowić, to jest to, <laughs> czy <laughs> to, że my widzimy, że dany potwór nie ma niewrażliwości na błyskawice, to nie znaczy, że nasze pułapki tego nie widzą i na przykład naszych pułapek dalej ta niewrażliwość jest. Więc to jest jeszcze do przetestowania, ale wydaje mi się, że jeżeli nawet by tak było na PTR-ze, to byłby to raczej bug. Bo nie sądzę, żeby wprowadzali nową mechanikę, która miałaby nie honorować trapsinki albo summon nekromanty, albo jakiejkolwiek innej postaci, która ma summony. Byłoby to strasznie niesprawiedliwe i strasznie głupie moim zdaniem. Nie ma żadnego powodu, trapsinka nie jest jakaś nie wiadomo jak OP, żeby ta mechanika ją omijała. Także wydaje mi się, że raczej spodziewajmy się, że to będzie działać na pułapki, na summony, ale zobaczymy. Jeszcze konkretnych 100% informacji nie ma. Jak coś, to piszcie w komentarzach, jeżeli ktoś będzie już wiedział. Ja na pewno też dam znać, przypnę coś pod tym filmem. Więc na razie to jest wszystko, czego się dowiedzieliśmy. Warto wspomnieć, że te talizmany będą dropić tylko i wyłącznie na tych strefach, w tych strefach grozy, które pojawiają się co godzinę, zmieniają się, no nie? W tym momencie strefą grozy jest chyba właśnie Sanktuarium Chaosu oraz, tak, Terrorized, więc tutaj te talizmany mogą dropić, ale nie z tych zwykłych potworków, tylko z rzadkich, z unikatowych oraz z czempionów. Więc z minionów, z czempionów oraz z unikatowych, no nie? Więc jeżeli ktoś chce, będziecie się fokusować na ladderze, żeby szybko zdobyć taki talizman, jeden z tych 6 talizmanów, to skupiajmy się tylko na oczywiście tych paczkach, no nie? Jeżeli ktoś tylko w to fokusuje. No. Jeżeli chodzi o drop rate, jeżeli chodzi o to, jak często padają te talizmany, nie mamy pojęcia. Nie ma informacji, wydaje mi się, że nie podadzą tego, na razie nie podawali, nie zapowiada się, że będą mówić. Raczej spodziewałbym się coś a la Git, czyli nie za rzadkie, niezbyt częste, ale na pewno nie sądzę, żeby to było, nie sądzę, żeby to było coś turbo rzadkiego, bo widać po samym stylu wprowadzania tego patcha, że ten patch ma wprowadzić takiego niedzielnego gracza do Diablo 2.
Żeby można było grać wszystkim, czym się chce. Żeby nie trzeba było kminić, że nie trzeba starać się unikać tych niewrażliwości. Jeżeli chodzi o niewrażliwości, to to jest bardzo, bardzo trudna mechanika i taka naprawdę w wielu sytuacjach niesprawiedliwa. I wydaje mi się, że to jest krok do przodu, jeżeli chodzi o rozwój Diablo 2 Resurrected. Wiem, że to budzi dużo wątpliwości, takich właśnie obaw, że będzie zbyt łatwo, że to zmierza ku Diablo 3. Rozumiem to, jasne, aczkolwiek wydaje mi się, że to są dobre zmiany. Konkretna, solidna zmiana, która pozwoli większej ilości graczy po prostu cieszyć się grą. Sam jestem mega ciekawy. Najważniejsze, że, słuchajcie, najważniejsze według mnie, że nie zmieniają drop rate'ów run, drop rate'ów przedmiotów, dobrych przedmiotów i tak dalej. Że dalej, jak dropimy runę Jach albo runę Ber, to jest mocno, nie? Te talizmany pozwolą nam po prostu farmić troszkę szybciej, wydaje mi się, troszkę więcej, bo gra nie będzie monotonna. Aczkolwiek nie oszukujmy się, nie oszukujmy się. Hammerdin nadal będzie top 1, jeżeli chodzi o potęgę, jeżeli chodzi po prostu przeżywalność, uniwersalność, po prostu przyjemność, taką aż nudną przyjemność, jest po prostu niezniszczalny. Z tym talizmanem, no to już w ogóle nie będzie musiał się niczym przejmować. Czarodziejka Cold wydaje mi się też będzie, jeżeli tutaj też jakby najwięcej stworzone zostało czarodziejek w pierwszym sezonie d2r, bo ponad 50% wszystkich postaci to były czarodziejki, dopiero drugie 50% to było coś innego. Teraz to będzie jeszcze więcej, podejrzewam. Czarodziejki inne typu Fire, typu właśnie czarodziejka pod błyskawice. Nie będzie musiała się martwić Infinity. Już jakby Infinity oczywiście zawsze się przyda. Oczywiście to też nie jest tak, że Infinity nie znika, ale już będzie można grać bardziej budżetowymi czarodziejkami na start i większą różnorodnością buildów. Oczywiście inne buildy również, tutaj poison buildy na jakiegoś pełzacza, na niepełzacza, poison nekromanta, który na przykład teraz już może będzie sobie lepiej radził bez D-Weba, bez pajęczyny śmierci, coś takiego, Death's Web, właśnie nie wiem jak po polsku do końca, też będzie sobie lepiej radził, także to otwiera po prostu drogę do tego, że każdy może grać czym chce i to jest bardzo dobra zmiana. Troszkę to ułatwi grę, niektóre postaci są naprawdę broken. Fire, Paladin, Dragon Dean oraz Cold Soso. Na razie wydają się bardzo, bardzo potężne. Zobaczymy, jak to wygląda. Ale to jest bardzo dobra zmiana moim zdaniem. Coś, co mnie niepokoi również, to ten strzał w pysk dla postaci melee z tym talizmanem. Ten talizman niestety nie spełnia nawet najmniejszych możliwych warunków praktycznych, żeby go nosić.
Niewrażliwości na obrażenia fizyczne jest niewiele w tej grze. Najmniej jest magicznych oczywiście, ale fizyczne są na drugim miejscu, są dosyć rzadkie. Grając takim barbarzyńcą pod szał bitewny, wilkołakiem, zelotem paladynem, na przykład bołazonką i tak dalej, i tak dalej, co raczej nie będziemy często ich spotykać, a kara, jaką musimy zapłacić za noszenie talizmanu, to jest 25% zwiększonych obrażeń fizycznych na nas. To jest tak potężna kara, że praktycznie ten talizman dla nas jest wtedy bezwartościowy. Nie potrzebujemy go. Więc moja propozycja, jeżeli tego nie zmienią, bo wydaje mi się, że to zostanie poprawione i to powinno być poprawione, te 25% zredukowane do 10%, do 10% to było optymalne, 15% to już byłoby na granicy, na granicy. 10 wydaje mi się powinno być odpowiednie. I moja propozycja, jeżeli będziecie grać na sezonie takimi właśnie buildami, to słuchajcie, grajcie sobie normalnie, schowajcie sobie na przykład ten talizman do kostki Horadrimów, jeżeli nosicie kostkę tutaj, on nie będzie działał w kostce. Gracie, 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 bijecie się, bijecie się, bijecie się, nagle spotykacie paczkę, która ma akurat herszta paczki niewrażliwego na fizyczne obrażenia. Co robicie? BUM! Talizman już jest w środku, zabijacie go i cyk, chowacie dalej, idziecie dalej do przodu. Także to jest moja propozycja. W taki sposób w tym momencie warto używać tego talizmanu i wydaje mi się, że zawsze, bo nawet gdyby ten talizman miał zwiększone obrażenia o 5% tylko naszej postaci, to również to byłby bardziej taki sytuacyjny talizman, więc używajmy go sytuacyjnie. Tak samo jeżeli chodzi o na przykład Hammerdina, również nie musimy zrywać większych ilości obrażeń cały czas od magii 50%. Oczywiście one są rzadkie, więc to już jak chcecie, nie zawsze musi Wam się chcieć, no nie? Ale to jest coś, nad czym możecie się zastanowić. Mając kostkę Horadrimów tutaj w plecaczku, cyk, możecie sobie chować i tak dalej, i tak dalej. I również inne klasy, inne niewrażliwości, jeżeli jesteście, nie wiem, Cold czarodziejką, a trafi Wam się lokacja, gdzie nie ma niewrażliwości generalnie na zimno, schowajmy ten talizman, miejmy więcej odporności, bo talizman daje karę. Jeżeli nie, no możecie go chować tutaj w skrytce, no nie, ale to trzeba latać. A taka podręczna kosteczka działa rewelacyjnie. Także to jest coś, nad czym się zastanówcie. To jest coś, nad czym się zastanówcie. Tutaj jest jeszcze jedna sprawa, czy możemy jakby zakładać dwa talizmany? Możemy. Możemy założyć nawet cały ekwipunek talizmanów, wszystkie pojedynczo albo wszystkie te same. Widzicie, założyłem jakby te same.
Ale co to da? Da to tylko tyle, że nasz Cold Res spadnie jeszcze bardziej. Jeszcze bardziej do aż maksymalnie minus 100%. Nic więcej nam nie da, ponieważ talizmany powodują debuff Sunder, czyli obniżenie tej odporności do 95%, no to więcej nic nam nie da. To nie jest tak, że zakładając dwa talizmany, trzy te same, odejmiemy jeszcze więcej naszemu potworowi resa. Nie, on będzie miał cały czas 95%, nie zejdzie niżej. Zejdziemy niżej tylko wtedy, kiedy będziemy używać na przykład, proszę, Diablo Klon. Zejdziemy tylko niżej, kiedy będziemy używać na przykład jakiś na przykład właśnie mistrzostwa albo Infinity. I teraz ostatni temat, czy Infinity, czy nieskończoność, Ber Mal Ber Ist jest już bezużyteczne? Nie. Jest bardzo dobre, bardzo potrzebne. Bezmiennie będzie używane. Może faktycznie nie będzie aż takiego parcia na to. Nie będzie parcia na te dwa bery. Jest to piekielnie jakby ciężkie do złożenia słowo. Piekielnie ciężkie, więc i trudne do zdobycia i drogie, więc nie ma takiego parcia. Możliwe, że cena faktycznie troszeczkę spadnie samego Infinity. Oczywiście cena Ber będzie się trzymała, bo to jest część Enigmy i nie tylko. Ale jeżeli chodzi o Infinity, dalej będzie potrzebne, no bo jeżeli i tak obniżymy potworom odporność do 95, zniszczymy niewrażliwość, no to dalej potwory mają 95% odporności, to nie jest mało. Więc takim Infinity podręcznym najemnikiem a zwiększymy potężnie swój damage, więc dalej będzie używane. To nie jest tak, że już Infinity jest do śmieci, absolutnie nie. Jest dalej Infinity potrzebne, dalej jeżeli chcemy zbudować potężną postać, oczywiście w niektórych buildach, no to dalej będziemy korzystać z Infinity. Chodźmy, zabijmy tego <laughs> Diablo Klona na do widzenia. Wydaje mi się, że cały temat wyczerpany i słuchajcie, koniecznie dawajcie mi znać, co sądzicie o tym, co powiedziałem, czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie, czy uważacie, że zrujnuje to, że to zrujnuje Diablo. Ojejku, jaki damage tutaj <laughs> obrywa ten Diablo Klon. No to jest coś cudownego, nawet pomimo regeneracji, no nie? Więc czy uważacie, że Diablo już się kończy przez te zmiany? Czy uważacie, że to jest jakby droga do Diablo 3? Czy to jest słuszna zmiana? Jak uważacie? Powiedzcie mi, dajcie mi znać w komentarzach, jak do tego podchodzicie. Moim zdaniem jest to pozytywna zmiana. Bardzo dobrze, że to się dzieje. Jedyne, co bym sobie życzył, czego bym sobie życzył, to jest w przyszłości, bo teraz oczywiście tego nie ma, W przyszłości stworzenie różnych możliwości grania, różnych wersji, w różne wersje Diablo 2. Byłoby miło. Czyli na przykład ktoś nie chce grać na tych zmianach, chciałby sobie zagrać w stare Diablo 2, to żeby mógł. Żeby mógł zagrać wersję 1.14d na przykład, która była podstawką, która wyszła jako premiera Diablo 2, no nie? Potem każdy patch po kolei albo jakieś takie charakterystyczne patche. Także to byłoby coś, co by może sprawiło, że wilk byłby syty i owca cała. Także ja dziękuję. Widzimy się na live'ach na Twitch TV Nadin Wins. Zapraszam do subskrypcji. Bardzo mi to pomaga się dalej rozwijać. Jeżeli podobają Ci się moje materiały, to będzie mi bardzo miło. Do lajka, komentarza również. I co? Miłego dzionka życzę. Boom!